Witajcie wszyscy na naszym kanale. Dzisiaj z Maciejem zrobimy taki pseudo nietypowy test.
Siema.
Moi drodzy, mamy coś takiego. Nie wiem, czy ktoś z Was kojarzy taką petardę.
W sumie piszę petarda.
Piszę, petarda jest dwadzieścia pięć sztuk w opakowaniu. Tu mamy sprzedaż dzieciom zabroniona, petarda i instrukcja obsługi wewnątrz opakowania.
Mm. Naprawdę jest wewnątrz?
Wewnątrz opakowania. Opakowanie wygląda tak, więc co my tu mamy? Mamy tu trocinę, moi drodzy.
Trociny jakieś.
Mamy trocinkę. A jest, widzisz?
Aha, aha, aha.
Chronić przed ogniem, zagnieceniem, uderzeniem, zadrapaniem masy, sprzedawać pełnym pudełka.
O. Pełnymi pudełkami.
No, no wszystko.
Wszelkie czynności jak transport, przenoszenie, sprzedaż mogą być dokonywy... dokonywane po sprawdzeniu wilgotności trocin. Nie wysuszać, strzelać tylko z pistoletu skierowanego wyłącznie do góry. Sprzedaż dzieciom zabroniona.
Czyli co my tu mamy? Zaraz zobaczymy, moi drodzy.
To już ściągam aparat, bo...
A czekaj, jeszcze nie.
Co?
Trocina to się rozłoży.
W sumie to nie z mojej kadencji. <laughs> Tylko właśnie tutaj tego pana.
Mamy.
Mhm.
Ładnie zabezpieczone trociną.
Mhm.
I tak to wygląda, moi drodzy. Zobaczcie. O, to jest nabój. Tak wygląda nabój. A nabój, moi drodzy, ładujemy do czegoś takiego. Czyli do korkowca tak zwanego. Może wasi rodzice, co niektórzy z takich rzeczy się bawili. Produkt polski, tak jak i korki. Zaraz spróbujemy, zobaczymy, czy coś z tego będzie. Trzeba to naładować,
Mhm.
wcisnąć. Mamy załadowane, zobaczymy.
Mhm.
I tak to, moi drodzy, kiedyś się bawiono. Za moich czasów, jak byłem dzieckiem. Czyli działa, produkt działa. Zobaczcie, zawsze się wciska, wkłada się do lufki. Mocno trzeba przycisnąć. O, naciśnięte i tak ja wiem. O, coś.
Taki korsarzyk bardziej, nie? Coś na... <laughs> Jakbym miał oceniać huk, no... Jeśli chodzi o petardki.
O.
Taki korsarz.
Odbezpie- o, zawsze musimy odbezpieczyć, żeby iglica była do tyłu. Wciska.
O!
I widzicie.
A wiesz dlaczego...
Wyszczeli sam.
<laughs> Ale nie, wiesz, sam ci strzelił?
Tak.
No bo nie wiem dlaczego właśnie odbezpieczasz to w momencie, no bo jak, no...
Muszę, bo inaczej masz iglicę, tak?
Jak? Aha.
Tu masz iglicę w środku, widzisz?
Aha.
O.
Aha. A i to wypycha jakby tak.
To jest, tak, to, to powoduje, że ładunek wyszczeli, tak?
Aha. Aha. Kurde, to ja się odsunę może, ty. <laughs>
Muszę
Mhm.
troszkę
Mhm.
wepchnięte i poszło.
Mhm.
Także moi drodzy, poszczelaliśmy. Wspomnienie młodości, korki zostawię.
Daj jeszcze jedną sztukę.
A chcesz sobie szczelić? Proszę cię bardzo, dam ci.
Żyje?
A oczywiście, że ty.
Matko.
Proszę cię bardzo. Tu się wkłada mocno.
Mhm.
Proszę.
Mhm.
Poszczelasz sobie teraz ty.
Mhm.
Trzymaj.
Mhm.
No i szczel sobie, synku.
No, tylko trzeba przytykać ucho, kurde.
Chcesz naładować? Musisz o ten.
Mhm.
Musisz.
Aha, tym tutaj.
Odciągasz.
Tu.
Tak.
O, właśnie tym, właśnie.
Proch. Widzicie, tu jest, kurde, tu jest proch i tu jest, no.
Tak, kap tak jak kapiszony, kurde.
Tak jak kapiszony. Trzeba mocno włożyć, uważaj, żeby ci nie wyszczeliło. Do lufy. No, udało się wepchnąć. A widzisz, synuś?
Kurde.
Daj, tata załaduje, a ty sobie szczelisz.
<laughs> Aha.
Proszę.
Mhm, dziękuję.
Synu się boi. Nie był w wojsku, więc się boi.
O.
Bardzo dość fajne. Ważne, że to jest produkt polski.
O, tutaj.
Moi drodzy, jedyna zabawka, która w tej chwili jest jeszcze polskie.
Polski, nie polski. No.
Nie powiem, gdzie pracą, produkują, ale, ale są. Także
Jeszcze są chyba ten, większe te pistoleciki, nie?
są trzy gatunki mamy pistoletów.
Czy tam więcej jest?
Trzy modele.
Są na te podwójne te właśnie lówki.
Mogliśmy wziąć. Proszę.
Czemu ja znowu?
No trzymaj, strzelce ostatniego.
Aha, aha, aha.
Maciek ucho zatyka. O. Kurczę, fajne.
No i konfetti takie, nie?
Jakie konfetti.
No nie wiem, no jak wystrzeliwujesz, no to masz te.
Także moi drodzy. O. My już, my już wszystko wiemy.
Spoko. Spoko.
Także petardka dość spoko. Ważne, że działa. Ale to zawsze zalecana ostrożność. Nie, nie nosimy przede wszystkim takich rzeczy w kieszeni, bo przy uderzeniu można sobie zrobić krzywdę. Także to byłoby na tyle. My się z wami żegnamy.
No taki retro teścik.
A wy retro teścik raczej z mojej młodości. Tak, tak wyglądała pirotechnika, jak ja byłem młody. To była jedyna rozrywka.
Mm.
Trzymajcie się mocno.
Hej.
Na razie.